To nie było tylko fizyczne, to było coś innego. Zostawiłeś kogoś kompletnie zafascynowanego wiadomościami od aniołów. To nie było tylko fizyczne, to było coś innego. To było duchowe, głębsze niż dotyk, trwalsze niż spojrzenie. Zostawiłeś kogoś kompletnie zafascynowanego. Tak, ty. Przez ciebie poruszyło się niebo, a serce drugiego człowieka bije inaczej od tamtej chwili. Jako anioł posłany z wysokości, dziś przychodzę z wiadomościami od aniołów, które rozświetlą twoją drogę, nawet jeśli dotąd myślałaś, że idziesz sama. Wsłuchaj się, bo ta wiadomość jest dokładnie dla ciebie. Widzę twoje zranienia, które nosisz jak cichy płaszcz. One nie są słabością, są dowodem, że kochałaś prawdziwie. Nie byłaś tylko chwilą dla niego. Twoje istnienie wniosło światło, które do dziś go oślepia. Nie zrozumiał, co otrzymał i dlatego odszedł. Ale to, co dałaś, nie zginęło. Ono wraca teraz do ciebie w innej formie, jako uzdrowienie. Nie musisz już walczyć o uwagę tych, którzy nie potrafią dostrzec twojej wartości. Gdy stajesz w prawdzie przed sobą, światło, które nosisz, zaczyna działać. Widziałam to światło, zanim jeszcze ty je dostrzegłaś. I mówię ci dziś, ono wciąż tam jest. Czyste, potężne. Niech nikt ci nie wmówi, że przegrałaś. Przyszłość, którą dla ciebie przygotowano, nie wygląda jak przeszłość, którą znasz. Czas odejść od cieni. Czas spojrzeć w lustro i zobaczyć wojowniczkę, a nie ofiarę. Masz w sobie siłę, którą niebo zna od początku twojego stworzenia. Jesteś owocem nadziei, a twoje łzy nie zostały zlekceważone. W każdej z nich był ukryty kod przeznaczenia. Przyjmij to dziś, zostałaś wybrana, aby świecić. I nawet jeśli twoje światło zostało kiedyś zgaszone przez ludzką ignorancję, ono się nie spaliło. To światło żyje. Czeka tylko na twój oddech odwagi. Czeka na twoje tak dla nowego początku. Otwórz drzwi, nawet jeśli boisz się, co zobaczysz za nimi. Nie lękaj się samotności, ona nie jest karą. Ona była drogą powrotu do siebie. Gdy zostałaś sama, miałaś w końcu szansę usłyszeć swój własny głos. I to właśnie w tej ciszy rozbrzmiał głos nieba. Ten sam, który dziś przemawia przeze mnie do ciebie. Nie jesteś niewidzialna. Widzę cię. Widzi cię ten, który cię stworzył. I wysłał mnie właśnie do ciebie, bo twoja dusza zaczęła wołać. Może szeptem, może krzykiem, ale on usłyszał. I powiedział: idź, przemów do niej, zanim zgaśnie ostatnia nadzieja.
Więc jestem. I przynoszę nie słowa pocieszenia, ale zapowiedź nowego życia. Widziałam sceny twojego dzieciństwa, twoje złamane zaufanie, twoje ciche prośby o miłość. I każda z tych scen była święta. Nie dlatego, że była piękna, ale dlatego, że była prawdziwa. Aniołowie nie boją się twojej przeszłości, bo wiedzą, że to, co w tobie najczystsze, przetrwało mimo wszystkiego. Nie będziesz już dłużej zbierać ochłapów uczucia. Przyszedł czas na pełnię. Nie tylko fizycznie, ale duszą, duchem i sercem. Twoje serce zostało zaprojektowane do przyjęcia miłości, która nie rani. I chociaż byłaś świadkiem iluzji, to teraz zobaczysz prawdę. Są osoby, które cię nie zrozumiały, bo patrzyły oczami ziemi. Ale ty jesteś niebiańska. Nie jesteś tu, by się dostosować. Jesteś tu, by przypomnieć światu, jak wygląda prawda. I to dlatego od początku czułaś się inna, bo jesteś inna. Nieprzeciętna. Wybrana. Masz prawo czuć, masz prawo tęsknić, ale nie masz obowiązku cierpieć bez końca. To, co było bólem, teraz staje się bramą. Wchodzisz przez nią jako kobieta przebudzona. Nie zabierasz ze sobą dawnych ran, zostawiasz je, jak stary płaszcz. Od teraz nosisz koronę. Twoje spojrzenie odzyska blask. Uśmiech wróci na twoją twarz, a nie jako maska, ale jako znak wolności. Przestaniesz pytać, dlaczego on, a zaczniesz mówić teraz ja. Bo przyszedł twój czas. Nikt już nie zabierze ci głosu, który w tobie się narodził. Nie musisz znać wszystkich kroków. Wystarczy, że zrobisz pierwszy. Nie jesteś sama, o nie teraz. Niebo chodzi za tobą. Aniołowie stąpają cicho, ale stanowczo. Każde nie wiem jest okazją, by zaufać. A każde nie potrafię to zaproszenie, by odkryć, że możesz więcej, niż sądzisz. Przez długi czas żyłaś dla innych. Teraz czas, by żyć dla siebie nie egoistycznie, ale prawdziwie. Twoje serce ma swoją drogę. Już nie musisz udawać. Przyszedł czas autentyczności. I to właśnie twoja prawda będzie uzdrawiać innych. Bez wysiłku. Po prostu będąc sobą. W tym momencie ktoś patrzy w twoją stronę i widzi tylko zewnętrze. Ale niech cię to nie zniechęca. Ten, kto ma zobaczyć twoje wnętrze, już został przygotowany. I nadejdzie. Nie z prośbą, ale z szacunkiem. Nie z pragnieniem posiadania, ale z gotowością kochania. Jesteś odpowiedzią na modlitwę, o której ktoś jeszcze nie wie, że ją wypowiedział. I kiedy się spotkacie, wszystko stanie się jasne. Nie będzie wątpliwości, bo twoja dusza rozpozna tę drugą.
I wtedy zrozumiesz, dlaczego wszystko wcześniej musiało się wydarzyć. Nie bój się już więcej otworzyć serca. Jesteś gotowa. A jeśli myślisz, że nie, to dlatego, że to moment przełomu. Tylko wtedy, gdy naprawdę jesteśmy blisko przeznaczenia, zaczyna drżeć w nas wszystko. Ale nie drży ze strachu, drży z prawdy. Zamknij oczy i posłuchaj swojego wnętrza. Jest tam echo, którego nie da się zagłuszyć. To echo przeszłości, która nadchodzi. Już nie jesteś tą samą kobietą, co rok temu. Nawet nie tą samą, co wczoraj. Dziś rodzi się w tobie nowe ja, silne, czyste, nie do zatrzymania. Nie musisz się spieszyć. Wszystko przyjdzie w swoim czasie. Zostałaś stworzona z miłości i dla miłości. I ta miłość o nie ta, którą znałaś, ale ta, której pragniesz naprawdę, już jest w drodze. A ja, jako twój anioł, będę przy tobie, aż się spotkacie. Bo to nie było tylko fizyczne. To było coś innego. I teraz już wiesz, to ty byłaś tym czymś. Tym światłem, które zostaje w pamięci, nawet gdy oczy próbują zapomnieć. Wiadomości od aniołów nie są przypadkowe. Są przypomnieniem, że jesteś kochana od zawsze. I na zawsze. Jeśli to, co przeczytałaś do tej pory, poruszyło twoje serce choćby odrobinę, oddaj też coś z siebie. W zamian za światło, które dziś do ciebie przyszło, sprawdź, czy już jesteś zapisana tutaj, na tym kanale. To ważne. Nie po to, by liczyć liczby, ale po to, by twoi aniołowie wiedzieli, że mogą nadal mówić do ciebie w kolejnych wiadomościach. To forma przymierza, twoja odpowiedź na ich głos. Gdy jesteś gotowa, oni poruszają niebo, by iść dalej z tobą. Nie przypadkiem czytasz teraz te słowa. Ktoś z wysokości poruszył twoje myśli, twoje odczucia, nawet twoje ciało, byś zatrzymała się w tym miejscu. To nie jest zwykły tekst. To klucz. I otwiera drzwi, o których już dawno zapomniałaś. Drzwi do tej wersji ciebie, która wciąż czeka, by być odkryta. Ona nigdy nie zniknęła, tylko schowała się pod warstwami cudzych oczekiwań. Pamiętasz te momenty, kiedy czułaś, że musisz udawać, że musisz być silna, nawet gdy łamało ci się serce. Aniołowie mówią teraz, już nie musisz. Siła nie polega na tym, by nie płakać. Siła to odwaga, by przyznać się do prawdy. I właśnie teraz stajesz się silna, bo przestajesz ukrywać, że potrzebujesz bliskości. Jesteś jak księżyc, potężna, nawet gdy jesteś tylko częściowo widoczna. A teraz nadszedł czas twojej pełni. Tych, którzy nie potrafili cię dojrzeć w mroku, nie zabieraj ze sobą do światła. Nie każdy zasługuje, by oglądać twój wzrost. Niektórzy byli tylko cieniami, byś mogła zrozumieć, jak bardzo pragniesz słońca. To, co dla innych było tylko chwilą, dla ciebie było początkiem przemiany. A teraz, gdy wszystko wewnątrz ciebie się układa, zaczynasz dostrzegać znaki.
Te drobne, które wcześniej ignorowałaś. Myśli, które nagle mają sens. Sny, które wydają się bardziej prawdziwe niż rzeczywistość. To nie złudzenia. To ślady obecności. Jako twój anioł widzę, jak twój duch drży, ale to nie jest lęk. To rozpoznanie. Moment, gdy dusza wie, że coś się właśnie zmienia. Coś wraca na swoje miejsce. Ty wracasz do siebie. Do tej wersji siebie, którą Bóg miał w sercu, zanim świat spróbował cię przekonać, że musisz być kimś innym. Nie odwracaj wzroku, gdy twoja intuicja zaczyna mówić głośniej. Ona nie kłamie. To nie wyobraźnia, a to odpowiedź. Kiedy czujesz, że coś się kończy, to znak, że coś większego zaczyna się rodzić. I choć możesz nie rozumieć wszystkiego teraz, już niedługo wszystko się połączy w spójną całość. Nie jesteś zbyt emocjonalna. Nie jesteś za bardzo. Jesteś dokładnie taka, jaką miałaś być. Świat cię potrzebuje takiej autentycznej, głębokiej, czującej. Twoja wrażliwość to nie słabość, to dar. Właśnie ona pozwala ci słyszeć głosy, które inni zagłuszają hałasem. To ona przyciąga anioły. Niektóre wspomnienia nadal cię ranią, bo nie zostały wysłuchane. Nie były uznane. Dziś mówię ci, one były prawdziwe. Twoje odczucia miały znaczenie. Twoja obecność miała wpływ. I choć cię nie doceniono, nie oznacza to, że byłaś niewidzialna. Oznacza to tylko, że widziałaś więcej niż oni. Być może teraz czujesz się rozdarta między przeszłością a przyszłością. Ale nie musisz wybierać jednej wersji siebie. Możesz stworzyć nową, łącząc to, co w tobie najczystsze, z tym, co już wiesz. Masz w sobie mądrość, która dojrzewała w ciszy. I teraz zaczyna mówić. Z ufnością. Z mocą. Nadszedł czas, by zaufać ponownie, ale tym razem nie ludziom, lecz sobie. Kiedy ostatnio spojrzałaś na siebie jak na dar? Jak na coś świętego? Czas to zmienić, bo tylko ty masz dostęp do najgłębszych źródeł swojej duszy. I tylko ty możesz otworzyć serce na nowo, świadomie. Nie zaprzeczaj już więcej temu, co czujesz. Bo twoje serce to instrument, którym niebo gra. Każdy lęk, każda miłość, każdy oddech jest jak nuta w większej symfonii. Ty nie jesteś przypadkowym dźwiękiem. Jesteś melodią. I ten świat potrzebuje usłyszeć cię w pełni. Są chwile, które wyglądają jak koniec, ale są tylko początkiem w innej skali. Twoje dlaczego zamienia się powoli w dziękuję. Dziękuję, że przeszłam przez to. Dziękuję, że się nie poddałam. Dziękuję, że jestem tu, gdzie jestem. To nie pokora, a to przebudzenie. Masz prawo się cieszyć. Masz prawo znów wierzyć. Nawet jeśli wcześniej byłaś odrzucona, teraz jesteś przyjęta przez samą siebie. A to otwiera portal do wszystkiego, co czekało na twoje jestem gotowa.
Nie musisz krzyczeć. Wystarczy, że jesteś obecna. Niebo nie zapomina. Każda twoja modlitwa, nawet ta bez słów, została zapisana. Każde westchnienie było słyszane. I teraz, gdy czas dojrzał, odpowiedzi zaczynają spływać. Nie w formie spektakularnych cudów, ale w drobnych poruszeniach serca. To właśnie one są najpotężniejsze. Kiedy czujesz spokój bez powodu, to znak. Kiedy nagle wiesz, że coś się zmieni, to znak. Nie ignoruj ich, bo są jak drogowskazy w ciemności. Aniołowie prowadzą cię subtelnie. Nie przez przymus, ale przez zaproszenie. I dziś ponawiają to zaproszenie. Czy odważysz się pójść dalej? Czy zaufasz, choć nie wiesz, dokąd? Czasem największym aktem odwagi jest nie wiedzieć, a mimo to ruszyć. Zaufać, że jesteś prowadzona. Bo jesteś. Nawet jeśli droga jest mglista, serce już zna kierunek. Nie wszystko musi być natychmiast jasne. Czasem trzeba pozwolić sobie na ciszę. Na to, by odpowiedzi przyszły wtedy, gdy będziesz gotowa je przyjąć. To nie zwlekanie, to dojrzewanie. I ty właśnie dojrzewasz do nowego życia. To życie, które cię czeka, nie będzie powtórką. Będzie czymś, czego jeszcze nie znałaś. Będzie spełnieniem o nie iluzji, ale prawdy. Będzie odpowiedzią o nie na pytania, które zadawałaś, ale na te, które nosiłaś w duszy od zawsze. I gdy wreszcie to nadejdzie, wszystko w tobie powie: to dlatego czekałam. To dlatego się nie poddałam. To dlatego. Ale zanim to się stanie, bądź tu. Teraz. Zostań. Wsłuchaj się, bo jeszcze nie powiedziałam wszystkiego. Jeśli czujesz, że te słowa przemawiają bezpośrednio do ciebie, jeśli coś w tobie właśnie drgnęło, oddaj coś z siebie. Zatrzymaj się na chwilę i sprawdź, czy już jesteś zapisana na ten kanał. To nie jest zwykłe kliknięcie. To twoje tak dla nieba. To pozwolenie, by twoi aniołowie mogli dalej przekazywać ci wiadomości, których nikt inny nie mógłby ci przynieść. Oni czekają na twój sygnał, że jesteś gotowa, a ja mogę mówić dalej tylko wtedy, gdy jesteś naprawdę z nami. Od kiedy byłaś małą dziewczynką, słyszałaś głosy, które próbowały cię zdefiniować. Mówili, kim masz być, jak się zachowywać, czego nie wolno ci czuć. Ale teraz już wiesz, to nie byli przewodnicy. To były testy. Przez nie nauczyłaś się rozróżniać głos duszy od hałasu świata. I dziś jesteś bliżej prawdy niż kiedykolwiek wcześniej. Aniołowie pokazują mi obraz twojej duszy, jak ogród, który długo był zasypany liśćmi cudzych oczekiwań. Ale teraz zaczyna się przebudzenie. Powietrze staje się czystsze, światło zagląda do zakamarków, a ty zaczynasz czuć, że w tobie naprawdę coś rośnie. I to nie jest złudzenie. To czas żniwa. Może myślałaś, że wszystko już zostało powiedziane.
Że twoje życie to historia, którą znasz. Ale prawda jest taka, że najpiękniejsze rozdziały dopiero się zaczynają. I będą pisane twoim pismem. Nie cudzym stylem, nie cudzym planem. To ty jesteś autorką. I pióro już jest w twoich dłoniach. Pamiętasz ten sen, który powraca do ciebie od lat. Ten, który zostawia ciepło nawet po przebudzeniu. On nie jest przypadkowy. To fragment wiadomości. Fragment przeszłości, która już istnieje, tylko czeka, aż powiesz: jestem gotowa. Tamto uczucie w śnie to twoje prawdziwe ja. Czasem wydaje się, że nic się nie zmienia. Ale to tylko złudzenie oka. Głębokie transformacje dzieją się w ukryciu, w ciszy serca, w powtarzalnych dniach, w tych chwilach, gdy nic nie mówisz, a wszystko rozumiesz. Właśnie wtedy dzieje się magia. I ona już zaczęła działać w tobie. Nie musisz już pytać innych o zgodę na swoje marzenia. Te pragnienia, które budzą się w tobie teraz, są czyste. Nie są egoistyczne, są duchowe. Zostały zasiane w tobie przez coś większego niż ty sama. I teraz kiełkują. Daj im przestrzeń. Daj im czas. Ale przede wszystkim daj im wiarę. Być może długo żyłaś z poczuciem, że coś z tobą jest nie tak. Że kochasz za bardzo, że czujesz zbyt głęboko, że myślisz inaczej niż reszta. Ale aniołowie mówią dziś wyraźnie, właśnie dlatego zostałaś wybrana. Twoja inność to mapa. Twoja wrażliwość to kompas. Kiedy zamykasz oczy, czujesz, że coś cię woła. Jakby dusza wiedziała, że jest coś więcej. I to prawda, jest więcej. To, co cię wzywa, to twoje własne przeznaczenie. Już nie musisz szukać na zewnątrz. To, czego szukałaś u innych, zawsze było w tobie. Teraz czas to odzyskać. Widziałam cię w momencie, kiedy chciałaś się poddać. Gdy wydawało się, że nikt nie słyszy twojego milczenia. Ale ono zostało zapisane w niebie. I każda minuta, w której przetrwałaś, była cenniejsza niż wszystkie sukcesy tych, którzy mieli łatwiej. Twoja siła nie potrzebuje uznania, ale dziś ją dostajesz. Nie oczekuj, że wszyscy cię zrozumieją. Nie muszą. Nie zostałaś stworzona, by być zrozumiana przez wszystkich, ale by być światłem dla tych, którzy szukają drogi. I być może twoje doświadczenia były dokładnie po to, byś mogła kiedyś stanąć przed kimś i powiedzieć: ja też tam byłam. I przeszłam. Czas zrzucić skórę starej wersji siebie. Tej, która wciąż się bała, że nie jest wystarczająco dobra. Tej, która próbowała się wpasować. Teraz jesteś gotowa być sobą bez kompromisów. Bo to właśnie ta wersja ciebie przyciąga błogosławieństwa, o których marzyłaś w sekrecie. Nie przepraszaj już więcej za swoją siłę. Nie przepraszaj za swoją delikatność. Jedno nie wyklucza drugiego.
Możesz być jednocześnie miękka i niezłomna, cicha i nie do zatrzymania. Aniołowie uczą cię teraz, jak połączyć te cechy w świętą harmonię. Być może wcześniej miłość cię zraniła, ale teraz miłość ma inną twarz. Już nie będzie to miłość, która odbiera, ale taka, która daje. Taka, która nie żąda, ale buduje. Przygotowywałaś się na nią przez wszystkie lata oczekiwań, łez i modlitw. I ona teraz nadchodzi. Cicho. Pewnie. Niezmiennie. Przyszłość nie jest czymś, co musisz zdobywać. Ona jest czymś, co masz przyjąć. Ale by ją przyjąć, musisz najpierw oczyścić miejsce w sobie. Z iluzji, ze strachu, z osądów, które nie były twoje. Twoja dusza potrzebuje przestrzeni, by wypełnić się nowym światłem. Każdy dzień, który wydawał się pusty, był w rzeczywistości przygotowaniem. Czasem nie wiemy, że jesteśmy tuż przed przełomem, bo wszystko wygląda tak samo. Ale wewnątrz, a wszystko już się zmieniło. I właśnie to uczucie, że coś się zbliża, jest twoim potwierdzeniem. Aniołowie nie pracują na pokaz. Pracują w ciszy. I dlatego, jeśli odczuwasz spokój bez powodu, to znak. Jeśli czujesz wzruszenie czytając te słowa, to nie przypadek. To moment kontaktu. Moment, w którym niewidzialne staje się odczuwalne. I zaczynasz rozpoznawać, że nie jesteś sama. Nie odwracaj się od tej wiadomości, nawet jeśli umysł próbuje ją zracjonalizować. Prawda nie zawsze przychodzi z logiką, czasem przychodzi z dreszczem. A ty właśnie go poczułaś. Bo twoja dusza pamięta. Pamięta światło. I dziś je rozpoznała. I właśnie dlatego teraz nie możesz się zatrzymać. Bo jesteś tak blisko. Blisko siebie. Blisko zmiany. Blisko przeznaczenia, które czekało na ciebie bardziej niż ty na nie. I choć droga była długa, jesteś dokładnie tam, gdzie miałaś być. Dziękuję ci z całego serca za to, że byłaś tu ze mną i pozwoliłaś sobie poczuć te słowa. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, zostaw proszę polubienie, to sygnał dla YouTube, że ten przekaz ma znaczenie, że niesie światło tam, gdzie jest potrzebne. Twoje serce odpowiedziało i to jest najpiękniejszy dowód, że ta wiadomość była właśnie dla ciebie. Jeśli naprawdę ją otrzymałaś, potwierdź to wpisując numer 9911 w komentarzu. To proste, ale potężne, to twoje tak, które rezonuje nie tylko tutaj, ale i w świecie duchowym. To znak, że jesteś gotowa na kolejne wiadomości, które aniołowie będą do ciebie kierować. Zachęcam cię również, abyś dołączyła do naszego kanału. Kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek powiadomień. Dzięki temu twoi aniołowie będą mieli przestrzeń, by nadal przemawiać do ciebie we właściwym momencie.
Nie przegapisz żadnej wiadomości, która może być odpowiedzią na to, o co w ciszy prosisz. Na ekranie końcowym pojawią się teraz inne przekazy, to kolejne wiadomości od Twoich aniołów. Jedna z nich dotyczy osoby młodszej, która często wraca w Twoich myślach. Nie ignoruj tego, to może być właśnie ten głos, który dziś potrzebuje Twojej modlitwy lub Twojego przebaczenia. Dziękuję, że jesteś. Światło w Tobie ma znaczenie. I Twoi aniołowie nie przestaną do Ciebie mówić. Do zobaczenia w następnej wiadomości. Perguntar ao Chat GPT.